Siemka, patrzcie, gdzie jestem. Nie wiem, czy możecie odczytać, ale Karl Johansgate, czyli główny deptak w Oslo, a ja tak zaczynam swój okres poświąteczny. Tam z tyłu stoi moja ciężarówka. A tutaj jak się obrócimy, to tam nie widać, bo słońce świeci, jest Pałac Króla, także wyobraźcie sobie moją minę, jak dzisiaj rano dostałem listę i zobaczyłem, że muszę tutaj przyjechać. Byłem mega szczęśliwy, na szczęście to jest tylko jeden dzień na zastępstwo. Jutro już wracam do swojej pracy. A tutaj proszę, pan dostarcza piwerko. Ogólnie to jesteśmy koło baru Scotsman, do którego często zdarzało mi się kiedyś przychodzić, teraz trochę rzadziej. Nie wiem, czy w Polsce jest taki system, może mi się go uda dzisiaj upolować, ale właśnie ta firma, która jest przede mną, Ringnes, oni dostarczają piwo również cysternami. Tak dobrze <laughs> słyszycie, po prostu podjeżdżają cysterką, mają takiego węża, podłączają go gdzieś tam pod ten dystrybutor z piwem w barze i pompują. No. Taka technologia. Nie wiem, czy jest to w Polsce, no ale dla chłopaków na pewno mega udogodnienie z racji tego, że nie muszą dźwigać tych ciężkich kegów, tylko sobie szlaufik podłączą i piwerko leci. Jestem na Gronlandzie, ja tutaj ogólnie przyjeżdżam do fryzjera, bo jest tu dużo obcokrajowców, którzy mają zakłady fryzjerskie. Jeżeli chodzi o czystość w tych zakładach, to można było bardzo dyskutować, ale obcinają naprawdę dobrze i ceny mają naprawdę bardzo dobre jak na Norwegię, bo 200 koron strzyżenie męskie. No, jest jeszcze alternatywa w Oslo, jeżeli nie chcecie zapłacić 500 bądź też więcej koron za strzyżenie, możecie chodzić do na przykład Polaków, Polek, które często się ogłaszają na serwisach takich jak Moja Norwegia. Problem dla mnie w tym jest taki, bo ja nie mówię, że jak ktoś lubi, to okej. No, mi zawsze przeszkadzało to, że oni na ogół przyjmują w domach, trzeba się z nimi umawiać po pracy, czyli wiesz, 21, a ty wbijasz komuś na chatę, żeby się obciąć, kurde, przy stole kuchennym, no tak średnio jak dla mnie. No, ja się czuję skrępowany tym, poza tym, kurde, pracuję nieregularnie i dla mnie umawianie się na konkretną godzinę jest ciężkie, a tutaj po prostu mam czas, tak jak dzisiaj, przyjeżdżam, idę, płacę dwie stówki, jestem naprawdę dobrze obcięty, także ja osobiście polecam. A przy okazji można zobaczyć kontrastowe Oslo. Grønland. Trochę inna część Oslo. Jeżeli ktoś lubi kontrasty, to będąc w Oslo koniecznie musi tu przyjechać, bo jest to takie miejsce, o którym raczej Norwegowie niekoniecznie mówią i niekoniecznie się nim chwalą.
Nie jest ono jakieś straszne, jak dla mnie przynajmniej, ale jest na pewno inne i jeżeli by was tu tak wyrzucili znienacka, to myślę, że nikt z was nie pomyślałby, że jest właśnie w Norwegii i w centrum stolicy, bo Gronland jest centralnie w centrum. Co jeszcze? Kilka lat temu, nie wiem, za 2 lata temu właśnie zamieszkała tutaj ludność, w dużej części Pakistańczycy i zresztą tutaj ta różnorodność narodowa <laughs> jest bardzo wielka. Chcieli odłączenia Gronlandu od stolicy, czyli żeby po prostu został otoczony murem, odłączony i tak jakby się stał autonomiczny, żeby nikt z zewnątrz nie mógł tutaj wejść, ale oni oczywiście mieli mieć prawo wychodzenia i korzystania z reszty części Oslo. Po prostu tutaj to miało być odcięte, miało być tylko ich i nikt nie miał mieć tutaj wstępu. No na szczęście władze się na to nie zgodziły, ale na jak długo to zobaczymy. I już jesteśmy umyci, trochę nietypowo, bo czwartek, ale z racji, że udało mi się wcześniej skończyć, mój towar na jutro jeszcze nie był gotowy, a z racji, że lubię się ładować w czwartek, żeby w piątek rano zacząć i wcześniej skończyć, czekając na towar, postanowiłem umyć ciężarówkę, a było trochę pracy, bo po zimie założyliśmy w końcu alusy. No i trzeba było je po prostu umyć, leżały, to prawda. Przed złożeniem na zimę były myte, ale jednak gdzieś tam się przykurzyły i właśnie teraz założyłem kapsle, domyłem wszystko, no i jest w końcu tak jak być powinno. To jeszcze skrzynki do wypolerowania i bok, ale pasta dopiero przyjedzie w sobotę albo w niedzielę, więc w przyszłym tygodniu może uda się to zrobić. A odnośnie jeszcze opon, bo ktoś pytał o opony. Co prawda to są letnie koła w tej chwili, ale ja na letnich również mam opony zimówki założone. I to są Continentale HDW 2 Winter M plus S. W zimie spisują się bardzo dobrze, a znowu na podwieszanej i na przedniej mam HSW 2. Mówię o oponach stąd, że ktoś się mnie pytał w komentarzu, ja miałem sprawdzić i zapomniałem, teraz sobie przypomniałem, więc jeżeli to oglądasz, to już wiesz. Jeżeli chodzi o opony, to letnie i zimowe mam takie same, gdyż zaszła pomyłka i po prostu na alusy założyli mi też zimowe. Ja chciałem przy tym zostać z racji tego, że w rejony, które jeżdżę, tam jest bardzo często śnieg i nie wiadomo, kiedy się go spodziewać. Wolę mieć na alusach również zimówki i przynajmniej jestem pewny, że mnie zima nie zaskoczy, a jeżeli chodzi o przyczepność auta w lecie, to i tak jest wystarczająca i no i przez przypadek wyszło tak jak wyszło, ale summa summarum to jestem z tego zadowolony, że właśnie tak jest, a nie inaczej.
No i jest pierwszy rusbus upolowany w tym roku. Z tymi Rusami ogólnie chodzi o to, że Rusami nazywa się młodzież miesiąc przed maturą, to jest w okresie od świąt Wielkanocy gdzieś tak około do 17 maja, czyli do Święta Króla. Oni mają wtedy tak trochę więcej luzu, czyli policja ich się tak bardzo nie czepia, mają organizowane imprezy, chodzą w takich czerwonych ogrodniczkach bądź niebieskich, to też zależy od szkoły. Kupują sobie takie busy, autobusy, malują je w takie motywy, jak widzieliście na poprzednim urywku. Tam montują taki ostry sprzęt audio, że jak jadą koło mnie tutaj gdzieś na autostradzie, to ja na fotelu podskakuję, tak basem tłuczę. No i bardzo dobrze się bawią, nie? No, robią wszystko to, czego rodzice by sobie nie życzyli, żeby ich dzieci <laughs> robiły. I bardzo ciekawa sprawa, że mają taki miesiąc luzu przed maturą, a nie po maturze, ale moim zdaniem, gdzie zastrzegam, że ja nigdzie tego nie wyczytałem, to jest po prostu tak na zasadzie moich wniosków, że to jest taka naturalna selekcja, czyli że jeżeli taki młodzieniec nie potrafi sam sobie lejców ściągnąć i za bardzo popłynie w tym miesięcznym okresie luzu, no to maturę prawdopodobnie obleje, no i niestety nie będzie mógł, niestety albo stety nie będzie się mógł edukować dalej, bo ja wcale nie uważam, że szkoła wyższa daje jakieś większe perspektywy, ale no nie będzie się mógł uczyć, przez co prawdopodobnie będzie wykonywał jakąś tam pracę fizyczną, a że zapotrzebowanie na rynku jest na takich ludzi, więc po prostu chyba system od razu chce odsegregować tych, którzy potrafią gdzieś tam ściągnąć lejce i będą się uczyć od tych, co pójdą na studia i po prostu będą się dalej dobrze bawić. Takie moje wnioski. Ostatnio naszła mnie taka myśl, z racji, że ja cały czas gdzieś tam jestem w rozwoju osobistym i ciągle staram się iść do przodu. I kilka dni miałem okazję jeździć na tym FL-u. I kurde, no fajnie, nie? Bo nisko się wsiada, taki prosty samochód. No, takie wszystko easy, nie? Nie ma tam nic skomplikowanego. Niziutko, kolana nie bolą, nogi nie bolą, ale jednak jak już się człowiek nie chciałem powiedzieć, jak już człowiek wejdzie gdzieś na górę i złapie jakiś taki poziom, to mimo tego, że ciężko się tam wchodzi, to już nie wyobraża sobie, żeby zejść niżej. Tak samo jest z ciężarówkami i z płaską podłogą. Jak już raz dojdziesz do tego miejsca, że będziesz miał wygodną kabinę, dużą, przestronną, z łóżkiem, z płaską podłogą, to mimo, że jest wiele uniedogodnień, typu właśnie wchodzenie wysoko, jeżeli jest dużo klientów, to trzeba wchodzić, schodzić i to jest dość uciążliwe, to mimo wszystko, jakbyście się popatrzyli w tył i pomyśleli, że macie zejść na poziom niżej, To już taka opcja nie istnieje. Jeżeli wiecie, co mam na myśli. No i skończyliśmy tą nierówną walkę. Spadam do domu. Chciałem wam tylko jeszcze coś pokazać. Pamiętacie, wczoraj było myte. Tak, dzisiaj wygląda tak. Wystarczyło pół godziny deszczu. No, tamte też. Tak, tam są alusy, nie stalówki, po prostu takie brudne. Wystarczyło pół godziny deszczu, żeby no, z moich 2 godzin pracy zostało tyle.
Na koniec tylko taki mały update'ik, gdyż ostatnio mówiłem o tym, że cały ten vlog, a może nie cały, ale że w tym vlogu opowiem o zarobkach i o tym, jak szukać pracy w Norwegii. Jednak w trakcie składania tego vloga doszedłem do wniosku, że będzie to zbyt obszerny materiał i trochę odbiegnie od mojego lifestyle'u, bo tutaj tylko pokazuję Wam to, jak żyję, jak pracuję i tak dalej. A te tematy techniczne, takie jak szukać pracy, jak kupić samochód, jak wynająć pierwsze mieszkanie i tym podobne, postanowiłem nagrać w oddzielnej serii filmów i myślę, że już w środę możecie się spodziewać pierwszego. Zrobię specjalną playlistę. Pierwszy film będzie o tym, jak szukać pracy, jakie mniej więcej są zarobki i realia, jeżeli chodzi o pracę w Norwegii w tej chwili z mojej perspektywy. A następne filmy będziemy robić, a w zasadzie to ja będę robił w takim kierunku, w jakim będziecie chcieli, czyli po prostu będę w nich odpowiadał na Wasze pytania. Tak jak powiedziałem, przykładowe tematy mogą być o mieszkaniu, o samochodzie, jak wolicie. A tymczasem spadam do pracy, jeszcze tylko patrzcie, jak jest na zewnątrz. Jest godzina 20:30 w tej chwili u mnie, także chyba idzie już w dobrą stronę, bo jest coraz widniej, niedługo już nie będzie nocy. Trzymajcie się, zajebistości.